Dzień dobry jeszcze raz wszystkim. Ja przedstawię badania dotyczące uczenia dzieci z autyzmem proszenia o brakujący przedmiot. I w tych badaniach wykorzystaliśmy dwie techniki, o których dzisiaj będzie dużo, dużo mówione. Po pierwsze technikę skryptów i ich wycofywania, a po drugie oczywiście technikę planów aktywności. Nasze badania zostały opublikowane w Behavioral Interventions i zostały przeprowadzone wspólnie z profesorem Sveinem Eikesethem i doktorem Zygmuntem Eldewikiem z Oslo Met University i oczywiście z doktor Anną Budzińską z I W R D. Dlaczego uczenie tej umiejętności było dla nas takie ważne? Oczywiście, kiedy spojrzymy na kryteria diagnostyczne autyzmu i kiedy popatrzymy na liczne badania naukowe, widzimy, że dzieci z autyzmem posiadają liczne deficyty w komunikacji, w zachowaniach społecznych, rzadko same z siebie inicjują interakcje. Jeśli komunikacja się pojawia, to służy ona zazwyczaj proszeniu o ulubione smakołyki, aktywności, natomiast czy też protestowaniu przeciw poleceniom i wymaganiom. To była taka pierwsza rzecz, która nas skłoniła do tego, żeby zająć się tym problemem. Druga bardzo ważna rzecz to była obserwacja naszych uczniów i rozmowa z ich rodzicami. Okazało się, że nasi wychowankowie, pomimo tego, że potrafią tworzyć jednowyrazowe prośby, po, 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 potrafią nazywać przedmioty i obiekty, czy też obrazki jednym wyrazem, bardzo rzadko albo właściwie nigdy nie proszą o brakujący przedmiot. Jeśli zdarzy im się w trakcie dnia, w trakcie wykonywania jakiejś aktywności taka sytuacja, w której brakuje jakiegoś przedmiotu do dokończenia zadania, oni zazwyczaj przestają wykonywać zadanie, nie szukają osoby, nie proszą o pomoc, ale zaczynają angażować się w zachowania stereotypowe, a czasem i agresywne, jeśli ta pomoc nie nadchodziła zbyt szybko. Dlatego też w naszym badaniu wzięło udział trzech chłopców z autyzmem, dwóch z nich z, ze sprzężoną niepełnosprawnością intelektualną w stopniu umiarkowanym i jeden z, jeden z uczestników ze sprzężoną niepełnosprawnością intelektualną w stopniu lekkim. Dwóch uczestników miało około sześciu lat, jeden z nich cztery lata i trzy miesiące, ale proszę zobaczyć, że wiek odpowiadający rozwojowi mowy czynnej w, w przypadku wszystkich naszych uczniów to było około dwóch lat. To ma duże znaczenie, bo ten wiek wzięliśmy pod uwagę, kiedy wybieraliśmy skrypt, skrypt którego, będzie, którego uczyliśmy w tym badaniu. E, tak jak już było wspomniane we wcześniejszych wywiadach, nasi uczniowie mieli dwadzieścia dwie i pół godziny terapii tygodniowo w I W R D i około dziesięć godzin terapii w domu.
Kiedy myśleliśmy o tym, jakiego zachowania docelowego powinniśmy uczyć, od razu pomyśleliśmy się, jaką funkcję powinno pełnić to zachowanie. Dlatego od razu uczyliśmy dwóch przeciwstawnych sytuacji. W pierwszej sytuacji uczeń napotykał sytuację, w której nie miał przedmiotu koniecznego do wykonania zadania i wtedy uczyliśmy go, żeby podchodził do terapeuty, nawiązywał z nim kontakt wzrokowy, mówił nie ma i wtedy terapeuta dostarczał przedmiotu, który jest konieczny do dokończenia zadania. Ale jednocześnie z tą sytuacją uczyliśmy sytuację, w której wszystkie materiały potrzebne do wykonania zadania były dostępne. Wtedy uczyliśmy ucznia, że to jest sytuacja, w której nie musimy prosić o pomoc. W tej sytuacji wystarczy i trzeba dokończyć zadanie i kontynuować je samodzielnie. Miało to ogromne znaczenie, ponieważ wcześniejsze badania pokazały, że dzieci często generalizowały tę umiejętność proszenia o pomoc na te sytuacje, w których o tą pomoc prosić nie powinny. Do uczenia tej umiejętności wybraliśmy trzy kategorie. Jakie kategorie się znalazły w naszych badaniach, oparliśmy na rozmowach z rodzicami i nauczycielami dzieci, ale też naszej obserwacji. Wybraliśmy te sytuacje, te kategorie, w których dzieci miały najwięcej problemów. I były to trzy kategorie: zabawa, umiejętności samoobsługowe oraz umiejętności szkolne. W każdej z kategorii znalazło się po sześć różnych aktywności. To były aktywności, które dzieci potrafiły już wykonać, bo w tej sytuacji nie uczyliśmy kolorowania, rysowania czy też ubierania się, ale uczyliśmy proszenia o pomoc. I tak na przykład, kiedy w kategorii zabawa uczeń miał zagrać na tablecie, to nie było tabletu. Jeśli w kategorii umiejętności samoobsługowe uczeń miał wyjść do domu, nie było buta, który był potrzebny do tego, żeby się przebrać. Kiedy w kategorii umiejętności szkolne zadaniem było pokolorowanie obrazka, nie było kredki, która jest konieczna do wykonania tego zadania. Jak już powiedziałam, kiedy sprawdziliśmy wiek odpowiadający rozwojowi mowy czynnej, nasi uczniowie osiągnęli wiek około dwóch lat, dlatego wybraliśmy jeden skrypt, skrypt jeden dla wszystkich uczestników, ponieważ ten skrypt był w repertuarze wszystkich uczestników. Był to skrypt nie ma. Oczywiście warto się zastanowić nad tym, żeby w przyszłych badaniach dodać może nazwę przedmiotu, o który prosi uczeń, był, byłby wtedy bardziej e, zrozumiały przez innych, e, przez, przez, e, innych, przez inne osoby. Natomiast w naszym przypadku niemożliwe było e, zrobienie, dodanie kolejnego wyrazu do naszego skryptu, więc skrypt nie ma był tym, którego uczyliśmy naszych uczestników. Badanie przeprowadziliśmy w różnych miejscach w I W R D, a te miejsca musiały być różne, dlatego że różne były kategorie i niektóre dotyczyły szatni, niektóre dotyczyły łazienki, jadalni i korytarza, więc w różnych miejscach badanie zostało przeprowadzone, co sprzyjało też generalizowaniu nabytych umiejętności.
Jako model badawczy wykorzystaliśmy schemat eksperymentalny z wykorzystaniem pomiaru kilku poziomów wyjściowych zachowania dla różnych osób, osób badanych, strategię przerywania łańcucha zachowań oraz trening wystarczającej liczby przykładów. Zaraz więcej rozjaśnię, co te, te trudne terminy oznaczają. Dane zbieraliśmy podczas stanu wejściowego, czyli baseline, podczas uczenia, utrzymania w czasie oraz generalizacji. Wszystkie nasze podpowiedzi, skrypty, pochwały i nagrody były używane tylko podczas uczenia. A i wszystkie zadania, te wszystkie zadania, które pokazywałam w tych trzech kategoriach, były umieszczone w planach aktywności. Nauczyciel wydawał polecenie zrób swój plan, zrób plan dnia i wtedy uczeń rozpoczynał wykonywanie aktywności. Jeśli napotkał sytuację, w której nie miał, nie miał nożyczek, a musiał wyciąć, wtedy udzielaliśmy podpowiedzi manualnych i skryptów, żeby pomóc uczniowi poprosić o pomoc. Jeśli wszystkie materiały do wykonania zadania były dostępne, nasze podpowiedzi manualne dotyczyły tylko pomocy w wykonaniu zadania, jeśli uczeń tego nie robił. Jakie było kryterium zaliczenia? Jeśli nasz uczeń Um, Pierwsza sytuacja zawsze była sytuacja, w której uczeń, uczeń musiał poprosić o pomoc. Jeśli, tego, jeśli to zrobił poprawnie, przechodziliśmy do sytuacji, w której wszystkie materiały do wykonania zadania były dostępne i jeśli tę sytuację, to jest ten szary wykres, jeśli tę sytuację uczeń wykonał poprawnie, przechodziliśmy do kolejnego przedmiotu. Ale już wiemy, że nasi uczniowie mieli problem z proszeniem o pomoc, więc jeśli przedstawiliśmy sytuację, w której brakowało przedmiotu do wykonania zadania, a uczeń nie prosił o pomoc, udzielaliśmy podpowiedzi manualnych i skryptów oraz pochwał i nagród do momentu, aż uczeń trzy razy pod rząd właściwie poprosił o pomoc. Jeśli to mu się udało, przechodziliśmy do sytuacji, w której uczeń miał wszystkie materiały potrzebne do wykonania zadania. Jeśli nadal popełniał tutaj błąd, na przykład prosił o pomoc, choć nie było to konieczne, lub przestawał wykonywać zadanie, uczyliśmy go wykonywania tego zadania właściwie za pomocą podpowiedzi manualnych i również wymagało to trzech poprawnych odpowiedzi pod rząd. Jeśli to się udało, przechodziliśmy do miksu sytuacji, w której był, przedmiot był dostępny i przedmiot, przedmiotu nie było do wykonania zadania, nie był, nie, nie był dostępny. I ten miks był losowo, losowo dobrany. I w, jeżeli uczeń sześć razy pod rząd odpowiedział poprawnie, mogliśmy przejść do kolejnego przedmiotu. To jest bardzo ważne, dlatego że uczyliśmy tylko wystarczającej liczby przykładów. Czasami uczenie, widzieliście Państwo, że wybrałam osiemnaście różnych przedmiotów, osiemnaście bardzo różnych sytuacji. Uczenie ich naraz mogłoby być dla naszych uczniów dosyć trudne, dlatego rozpoczynaliśmy od uczenia jednego przedmiotu i kiedy, um, kiedy udało się uczniowi zaliczyć, nauczyć się prosić o pomoc przy tym przedmiocie, przechodziliśmy do kolejnego.
Um, tak jak już powiedziałam, nasi uczniowie w, podczas mierzenia stanu wyjściowego baseline'u nie potrafili poprosić o brakujący przedmiot. Dzięki zastosowaniu metodzie skryptów, podpowiedzi manualnych i, i techniki wystarczającej liczby przykładów, uczestnicy nauczyli się prosić o brakujący przedmiot i nie prosić, gdy nie było to konieczne. Pierwszy z uczestników po, potrzebował stu dwudziestu dwóch prób, drugi siedemdziesięciu pięciu, a trzeci stu szesnastu prób. Co ważne, w przypadku naszych uczniów wystarczyło od jednego do dwóch przedmiotów, by uczniowie nauczyli się prosić o kolejne szesnaście przedmiotów. Co ważne, umiejętność ta zgeneralizowała się na inne osoby, utrzymała się w czasie po zakończeniu procesu uczenia. Mierzyliśmy, czy ta umiejętność jest nadal obecna w repertuarze zachowań naszych uczestników po trzech miesiącach i była. A, a co ważne, nie musieliśmy uczyć każdej kategorii z osobna, ponieważ dzięki losowemu rozdzieleniu kategorii okazało się, że umiejętność zgeneralizowała się również na inne kategorie. I to wykres, jak widzicie Państwo, wszyscy uczniowie nabyli umiejętność proszenia o pomoc. Oczywiście sprawdziliśmy test zgodności pomiędzy obserwatorami, czy dobrze zbieramy dane, czy dobrze udzielamy podpowiedzi. I test zgodności wyniósł dziewięćdziesiąt jeden i pół procent, a przeprowadzono go aż dla dziewięćdziesięciu czterech procent sesji. Co ważniejsze, sprawdziliśmy trafność społeczną naszego, naszego badania. Czy z naszego badania zadowoleni są nauczyciele i czy inni, inne osoby wi-, widzą, że nasze, że nasze dzieci, nasi uczniowie zrobili postępy. Pokazaliśmy więc nagrania z baseline'u i z utrzymania w czasie trzydziestu ośmiu studentom psychologii. I zapytaliśmy ich, na którym z, na którym z filmów, czy tym z baseline'u, czy z utrzymania w czasie, oczywiście oni nie wiedzieli, który film był z baseline'u, który z utrzymania w czasie, e, uczniowie angażują się w bardziej odpowiednie zachowania. Okazało się, że wszyscy, e, studenci powiedzieli, że uczniowie angażują się w bardziej odpowiednie zachowanie na filmach z utrzymania w czasie. Zapytaliśmy też pięciu nauczycieli pracujących z naszymi uczniami o satysfakcję z przeprowadzonych badań i osiągnięć ucznia i wszyscy uznali, że było ono efektywne, że poprawiło funkcjonowanie uczniów w przedszkolu i w domu i nie wiązało się z dyskomfortem uczniów. Mamy oczywiście ogromną satysfakcję z naszych badań i cieszymy się, że dzięki metodzie skryptów i planów aktywności możemy uczyć wielu funkcjonalnych umiejętności, ale myślimy też już o przyszłych badaniach, że, że warto dodać to, o czym mówiłam, warto dodać więcej uczonych skryptów, może bardziej rozwinięte skrypty, może skrypty nagrane, jeśli nasi uczniowie nie radzą sobie z mówieniem, żeby mogli wyjaśnić nam, o jaką pomoc, pomoc chodzi. No i myślę, że jeżeli byśmy chcieli przenieść te umiejętności do domu, to warto zastosować skrypty pisemne, bo wtedy łatwiej rodzicom je zastosować w domu. Bardzo dziękuję za uwagę.